Cześć. Dzisiaj G jak górny świat. Górny świat w geografii szamańskiej znajduje się ponad przestrzenią, w której żyjemy, a więc ponad środkowym światem. Jest to dom nauczycieli, dom istot, które odchodząc z tego naszego rzeczywistego świata przetransformowały swoje uczucia, przetransformowały swoje emocje i dzięki temu emanują miłością, współczuciem i posiadają głęboką wiedzę. Dlatego właśnie do górnego świata udajemy się po wskazówki dotyczące naszej ścieżki, po wskazówki dotyczące naszego życia, dotyczące transformowania różnych naszych traum, lęków czy niesłużących nam przekonań. W górnym świecie, górny świat też często jest źródłem mocy szamana, często właśnie stamtąd czerpie siłę i energię do przeprowadzania tutaj w rzeczywistym świecie konkretnych zabiegów czy rytuałów. Dociera się do tego górnego świata w bardzo różny sposób. Zależy to przede wszystkim od naszego ducha opiekuńczego, który jest najczęściej właśnie tym naszym wehikułem podróży. W niektórych tradycjach, w których do górnego świata udaje się nie za pomocą naszego ducha opiekuńczego, ale samemu, do tej podróży służyły na przykład drabiny czy liny wizualizowane jako takie, które opadały po prostu z niebios i po których wspinano się właśnie tam wysoko. Co ważne, górny świat nie należy asocjować z konceptem nieba. Tak samo jak i dolny świat w szamanizmie nie jest tym samym co piekło. Warto o tym pamiętać, bo często gdzieś tam te kulturowe wzorce nam nakładają pewne filtry na to, jak patrzymy na wiedzę szamańską. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.